Patrzcie na to. Smakołyki z Ameryki. Dzisiaj przyszła paczka od cioci. Wór ciuchów, między innymi ten gustowny dresik. Ale to, co najlepsze, mamy tutaj. Lifesavers, normalnie takie cukierki okrągłe z dziurką. Tutaj wersja świąteczna w formie lasek. Super ostre sosy. Serek jalapeno. Taki żółty, miękki, też ostry. Pomadka do ust. Lakier do paznokci. Cukierki, coś w stylu Kopiko. Z tym, że Kopiko są z Indonezji, a te są z Kolumbii. Ale z kawy. Nie z tego, co byśmy się spodziewali. Prędzej z Kolumbii. I super unikalna czekolada bez cukru rafinowanego, bez trzcinowego, bez alkoholi cukrowych, bez erytrytolu, bez mleka soi, bez oleju palmowego, bez lecytyn i emulgatorów. No to pytanie, co tu jest? Czyste kakao, cukier kokosowy, masło kokosowe i sól morska.